Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na nowy materiał z gry Wiedźmin 3 Dziki Gon. Oczywiście zachęcam do zasubskrybowania kanału w celu wsparcia mnie w moich działaniach, komentowania oraz oceniania produkcji w postaci kciuka w górę lub w dół, to zależnie od tego, czy Wam się podobał, czy nie. Życzę miłego oglądania. Wrzucimy sobie Igni. No i podpalajmy.
Gotowe.
Ognia pilnujcie, nie pozwólcie kręgu przerwać.
No ciekawie. Wlazł na kamień. Sporo takich słowiańskich znaków. Przynajmniej jeden.
Na siły nieba i ziemi, na świat, który miał się stać twoim domem. Ja, który skosztowałem twojej krwi, wzywam cię na przewodnika. Przybądź krwi nienarodzona, przybądź krwi nieprzyjęta, przybądź krwi nienazwana. Usłysz mnie na ścieżkach, poprowadź mnie śladem krewnych.
No dobra. I co?
Zaraza. Miałem podtrzymywać ogień. Bydlaku.
Widzę krew jej krwi, widzę połączonych więzią. Woła mnie krew.
No właśnie, upiory.
Odchodzę Tamara idzie ze mną, widzę twarz nabrzmiałą krwią. Krew ciemna na białym licu, kropla wisi na jasnym złocie. Jestem ściśniętą pięścią, jestem ciemną krwią pod białym paznokciem. Jestem krwawą łzą.
Dobra, Irden. A która bombka była na ten? Na upiory? Księżycowy pył. Dawać księżycowy pył. O, mogłem się uleczyć.
Nie lubisz srebra, co?
Kurde, ciężko. No nie, no nie, no nie. Nie. Dawaj, dawaj. Upiorów jest naprawdę dużo. To zgasło. Dawaj, dawaj.
Widzę krew jej krwi. Widzę połączonych więzią. Woła mnie krew. Gęsta struga na skórze. Widzę ciemną krew na jasnym kamieniu. Jestem nienazwany. Jestem krwią zanurzoną w krwi, krwią odepchniętą przez krew. Ja jestem martwa. Pokaż mi krew, która jest twą krwią.
No.
Pokaż zaginioną krew. Wzywa mnie krew. Jeszcze trochę, mamo, wytrzymaj. Krew odchodzi jej z twarzy.
Aha.
Cierniste gałęzie chcą ją zatrzymać. Jestem kroplą na pajęczynie. Czy Wojciech zaczeka? Ciemna krew niesie rzeką pytanie.
No.
Dlaczego szukasz dziecka starszej krwi? Nadchodzi czas białego zimna i białego światła, czas szaleństwa i czas pogardy. Świat umrze wśród mrozu i odrodzi się ze starszej krwi, z zasianego ziarna.
A to ciekawe.
Co ty możesz mu ofiarować?
Nic.
Wszystko w porządku?
Tak.
To koniec?
Koniec. Guślarz ujrzał to, co miał ujrzeć.
No i?
Co zobaczyłeś najpierw?
Guślarz widział barona i panią Annę. Kłócili się i nie chciał, żeby wyjeżdżała. Szarpał ją, ale guślarz nie czuł w nim złości. Skaleczył ją i w krwi guślarz poczuł miłość. Smutną, udręczoną miłość.
Nie do końca zrozumiałem, o czym była druga wizja.
Anna poroniła. Wszędzie była krew. Guślarz czuł, że ona cierpi. Umarł śmiercią jej córki.
No, podejrzewam, że to Bieluń.
Najbardziej istotna wydaje mi się trzecia wizja.
Szły przez las. Obie słabe, każda z innego powodu, ale obie wiedziały, dokąd idą.
Nie wiem, czy dobrze usłyszałem, ale mówiłeś coś o jakimś Wojciechu?
Myślały o nim z nadzieją.
A przepowiednia na koniec? Powtórzyłeś słowa Itliny i zadałeś mi pytanie.
Wybaczcie, guślarz nie wie, o czym mowa. Kiedy wieszczy, mówią duchy, nie guślarz.
Dobra, gdzie znajdę Wojciecha?
Ten Wojciech z twojej wizji. Wiesz, kto to?
Wojciech? A Wojciech? W okolicy mamy dwóch Wojciechów. Jeden w Konarach żyje. Od lat z chaty nie wychodzi. Powiadają, że z susłami mieszka i że pamięta, jak na tych ziemiach mieszkały tylko elfy.
A drugi?
Wow.
Bo chyba nie szukały pomocy u stuletniego miłośnika gryzoni.
Rybak z rodziną mieszka u ujścia rzeki w samotnej chacie.
Dobra, to odprowadzimy go.
Nie wyglądasz na kogoś, kto dojdzie do domu o własnych siłach. Zaprowadzę cię.
Dziękuję wam.
To ja dziękuję za pomoc. Chodźmy.
No nieźle. Nieźle, powiem wam, że z Kobłokiem to widziałem, a tutaj bardziej efektownie i więcej walki. Znacznie. Aczkolwiek sami to ocenicie, bo będę chciał przedstawić dwie alternatywne ścieżki. I co? Do Wojciecha, tak? Tutaj, no dokładnie. Dobra, mamy coś blisko. Konary i do Wrońców i z Wrońców tutaj. Dobra, brzmi rozsądnie.
Dobra, lecimy.
Uuu.
Nie, nie, ja chcę przez Konary przejechać, bo tu jest znacznik. No dokładnie. Szybka podróż. Kasztel w Wrońcu, no bo najszybciej jest. O, płotka mnie prawie dogoniła. <laughs>
Hej!
Dobra.
Zmierz się ze mną!
No, wstaje dzionek. Przestaje padać chyba.
Coś jest nie tak. Chyba idę w złą stronę.
Jak to w złą stronę?
Dalej!
No nie mów, że idziesz w złą stronę. Mhm. No dobra.
A kto to?
Idźcie do drugiej izby.
Czego u nas szukacie? Nasza chata z kraja. Nic nie mamy, nic nie wiemy.
Na ciebie mówią Wojciech?
No, na mnie, panie, ale ja żem nic nie zrobił. Klnę się na swoje dziadki.
Potrzebuję informacji. Szukam dwóch kobiet. Żony i córki krwawego barona.
Nikogo tu nie było, panie.
Na pewno? Może chociaż tędy przejeżdżały. Córka jest niewysoka, około 20 lat. Jej matka raczej szczupła, około 40. Widzieliście je?
To ta, co tu była kiedyś w nocy, prawda, mamo?
No tak.
Cicho, synek.
<laughs>
Co się stało z tą dziewczyną? Twój syn powiedział już tyle, że nie warto dalej iść w zaparte.
Nie wyglądacie, panie, na jednego z ludzi jej ojca.
Bo nim nie jestem. Szukam Tamary i jej matki. Muszę wiedzieć, czy żyją i czy są bezpieczne.
Tamara na pewno siedzi u mojego brata w Oxenfurcie, ale z panią Anną to inna sprawa. Chociaż pewnie wszędzie jej lepiej niż na Wrońcach u pana barona.
Dobra, nie tobie to oceniać.
Czemu?
Bo on ją lał, panie. Panią Annę znaczy. Wszyscy o tym wiedzieli, ale nikt palcem nie kiwnął.
Dobra, gdzie żona barona?
Co się stało z matką Tamary?
To było tak. Czekałem na nie w starej smolarni, przyprowadziłem konie. Zimno było jak diabli, a i ciemno tak, że na dwa łokcie nic nie widziałem. Księżyc stał wysoko, a one nie przychodziły. Już się bać zacząłem, że je jakie licho porwało, ale w końcu się zjawiło i ruszyliśmy w stronę rzeki. Nagle ni stąd, ni zowąd zerwał się wicher. Myślałem, że mi łeb urwie. A do tego jeszcze te ptaszyska. Całe chmary krążyły nad lasem, a wrzask taki podniosły, że aż w uszach dzwoniło. Pani Anna krzyknęła i skuliła się. Tamara wzięła ją za ręce i wtedy to zobaczyłem. Na dłoniach miała płonące znaki.
Mhm.
No dobrze. Co było dalej?
Pociemniało jeszcze bardziej. Jakby kto zgasił wszystkie gwiazdy. W jednej chwili świerszcze ucichły. A w lesie jak coś nie ryknie. Zimne poty mnie zlały. Ani się obejrzałem, z puszczy wypadła bestia, wielka jak stodoła, rogata i ze ślepiami błyszczącymi jak rozżarzone węgle. Myślałem, że to już koniec. Bestia dopadła konia pani Anny i łeb mu urwała, a ją samą w las poniosła. Nasze konie, znaczy mój i panienki Tamary, się spłoszyły i pędziły na złamanie karku. Tylko dlategośmy uciekli. Tamara chciała wrócić po matkę. Szczęściem żona ją od tego odwiodła i przekonała, że sama nic nie zdziała.
Dlaczego w ogóle im pomagałeś? Sporo ryzykowałeś.
Dług miałem wobec panienki Tamary. Ze 3 księżyce temu mój syn leżał w gorączce. Wszyscyśmy myśleli, że nie wyżyje. Tamara się o tym zwiedziała, przyniosła jedzenie i leki, bo u nas bieda aż piszczy. Co tu gadać? Uratowała mi chłopaka. Sam bym się pewnie nie ośmielił pomóc, ale żona mi rzekła. Nastał czas wojny i pogardy, czas ludzkiej niegodziwości. Wtedy mus nam za dobro dobrem odpłacać, a kto stoi bezczynnie, ten jakby złoczynił.
Ożeniłeś się z mądrą kobietą.
Szkoda tylko, że koniec końców i pani Anny uratować się nie dało.
Jakie znaki?
No, takie jakby jej kto żelazem wypalił. Na dłoniach od środka.
Wypalił? Tak jak się znakuje bydło?
No tak. Tyle, że te znaki nie były czarne, wystygnięte, tylko rozżarzone, jakby płonęły żywym ogniem.
Dobra, dzięki za pomoc.
Dzięki za pomoc.
Ta panienka, wszystko będzie z nią dobrze, prawda?
Zrobię co w mojej mocy.
No i dobra. Tak wygląda mniej więcej alternatywne rozwiązanie tego. No i prawdopodobnie zrobię z tego osobny odcinek taki. Może jakiś dodatkowy, alternatywny. Oczywiście, jak wam się podobało, zostawcie subskrypcję, jakiś komentarz. W komentarzu, bo najpierw na pewno opublikuję ten zamianę w kłobuka, a dopiero później, w późniejszym etapie pojawi się to alternatywne rozwiązanie z pokonaniem porońca. I w komentarzach możecie zamieścić swoją opinię na temat rozwiązania, którą drogą wy byście przeszli, czy może którą drogą wyście przeszli, która waszym zdaniem jest bardziej odpowiednia.
Która wam się bardziej podoba w sensie, nie wiem, akcji, rozwoju i w ogóle, nie? Także coś takiego fajnie by było, jakbyście zamieszczali w komentarzach. No i co? Będę się z wami żegnał. Oczywiście życzę miłego wieczoru, miłego dnia. Trzymajcie się w zdrowiu i w szczęściu. Cześć!